Witam na moim kanale osoby spod znaku Skorpiona i zapraszam Was dzisiaj do czytania na miesiąc październik. Czytanie dla Was rozpocznę od y, rozłożenia kilku kart y, Oracle, które pozwolą mi naświetlić nieco sytuację dla Was i będę w ten sposób w stanie y, zobaczyć, y, co jest myślą przewodnią dla Was w nadchodzącym miesiącu. Ok, zobaczmy. Nie zawsze po rozłożeniu kart Oracle jestem pewna, czy sytuacja dotyczy uczuć, czy też y, sytuacji zawodowej. Natomiast patrząc na te Wasze karty, one y, tutaj mm, tak mówią o jakiejś y, Waszej miłości, tak? O, o waszym, o waszych y, relacjach ostatnio. A, a ja sobie dołożę więcej kart tarota do tego, żeby jeszcze lepiej a, przyjrzeć się Waszej sytuacji. Jeszcze potasuję sobie karty, zobaczymy, co one nam tutaj pokażą. Jak one się będą miały w odniesieniu do tych wcześniej, wcześniejszych kart dla Was. Okay. Troszkę mam tych kart tutaj, także będzie dużo opisu sytuacji. Ok, to teraz ja Wam powiem, um, jak ta sytuacja według y, mnie wygląda. No więc y, ja myślę, że znalazłyście, y, myślę, że tak w większej ilości to kobiety znalazły się w tej sytuacji, więc podejrzewam, że czytanie bardziej może dotyczyć kobiet, ale może być i odwrotnie. No więc znalazłyście się w takiej jakby pułapce w związku, gdzie osoba okazała się nie tą osobą, o której myślałyście, że ona jest. Myślę, że wasz partner was w jakiś sposób tutaj oszukał. Wy miałyście wrażenie, że to była wasza prawdziwa miłość, tak? I myślę, że nie jedna z was była z tym partnerem w jakiejś dłuższej, trwającej nawet kilka lat relacji. Niestety, jak się okazało, wasz partner, będąc z wami, miał jakieś ukryte motywy, tak? Ja myślę, że nie jedna z was może być w dobrej sytuacji materialnej i może w jakiś sposób pomagała temu partnerowi. Pewnie niektóre z was są w takim, powiedziałabym, wieku średnim, tak, gdzie już po wcześniejszych przejściach po raz kolejny szukałyście prawdziwej miłości. No i niestety a, wpadłyście w sidła y, osoby, która chciała tą waszą naiwność, tą potrzebę miłości wykorzystać. Tutaj ta karta, y, która mówi o takim rozległym wszechświecie, w waszym czytaniu jest jakby taką kartą troszeczkę y, przypominającą wam, że y, że wy macie nieograniczone możliwości w poszukiwaniu drugiej połówki, tak? To był, to była jedna osoba, tak jak jest w stawie jest wiele ryb, wy trafiłyście na, na, na tego jednego mężczyznę, który przysporzył wam wielu problemów. Natomiast yy, ja chciałam powiedzieć, że ta karta jest taką otuchą dla was, żebyście zdały sobie sprawę, że, yy, że jest jeszcze szansa na tą prawdziwą miłość, natomiast y, ta osoba niestety okazała się y, nie tą, której y, tak naprawdę szukałyście. Tutaj y, tu jest karta, y, która mówi o byciu w masce, tak? I y, że ktoś przywdziewał jakby maskę, yy, grał przy was, był, yy, z-, zmieniał się, tak? Dla jego potrzeb. A ja bym tu powiedziała, że, że wy prawdopodobnie trafiłyście na jakąś taką niemalże psychopatyczną osobę, czy narcystycznego partnera, który a, myślał wyłącznie o, o swoich celach. On był bardzo egoistyczny, natomiast wy przez ten dłuższy czas tego nie byłyście w stanie dostrzec, bo y, chciałyście widzieć, byłyście troszeczkę takie właśnie y, no zakochane, tak? I nie, nie, nie byłyście w stanie dostrzec, y, co tak naprawdę, y, jakie intencje miał ten wasz partner. Obecnie e, odnoszę wrażenie, tak, że ten, ten najbliższy czas dla was, drogie skorpiony, będzie dość takim e, ciężkim czasem, e, kiedy musicie sobie wszystko e, przemyśleć. Wy, podejrzewam, będziecie się e, często znajdować teraz w takim dołku psychicznym i będziecie sobie zarzucać, że to była wasza wina, że będziecie złe na siebie, że, że jakby tego wcześniej nie byłyście w stanie dostrzec. Natomiast musicie wiedzieć, że ta osoba, no ona widocznie miała już y, y, wcześniejsze takie doświadczenia i No i to jej działanie, no to było niestety a już bardzo taktycznie zaplanowane. I teraz jak się mają do tego tarty, karty Tarota, tak? Tarot mówi tutaj, a pierwsza karta, piątka monet. Ta karta sugeruje, że wy poniosłyście niemałe straty, będąc w tej relacji, tak? Być może poniosłyście straty finansowe. Wy obecnie znajdujecie się w takim stanie samotności. Czujecie się, że jakby jesteście z tym problemem same. Nie możecie ufać temu partnerowi. Być może on jeszcze jest gdzieś blisko, ale wy zdałyście, zdaliście sobie sprawę, że ta osoba nie jest wam przyjazna, tak? Ta karta mówi o takim poczuciu braku pomocy, tak? Macie wrażenie, że no jakby nikt, może jest wam troszeczkę głupio przed innymi, żeby jakby poprosić o tą pomoc, żeby o tą pomoc zapytać, ale ja bym wam radziła jednak no doradzić się w tej sprawie, bo, bo naprawdę zdaję sobie sprawę, że może być wam bardzo ciężko. Tutaj kolejna karta to też taka kontynuacja tych takich negatywnych myśli, takiego poczucia bycia sam, sam, poczucie bycia w samotności i wy tutaj, to jest karta czterech kielich, kielichów, gdzie wy jakby płaczecie nad tym, co się stało, ale nie dostrzegacie, że, że gdzieś tam w tyle mogłaby się pojawić jakaś pomocna dłoń i wsparcie, wsparcie drugiej osoby. Natomiast o tą pomoc wy powinnyście zapytać, tak? Bo, bo tak naprawdę wiele osób Być może nawet waszych najbliższych osób, wasza rodzina czy, czy przyjaciele, przyjaciółki tak naprawdę nie wiedziały, co, co się w waszym związku y, dzieje i y, ktoś z boku może widzieć, że y, wy nie czujecie się zbyt dobrze, tak? Brak wam motywacji, wyjścia gdzieś do ludzi, spędzenia czasu z przyjaciółmi. Natomiast tak naprawdę nikt nie jest w stanie powiedzieć, co się stało i, i dobrą radą tutaj by było po prostu no, skonsultować się z jakąś bliską wam osobą. Ta karta jest bardzo podobna do tej. One współgrają ze sobą. Tutaj jest ta karta takiego, takiej ofiarnej, o, takiej mentalności ofiary, tak? I tu tak samo na, na, na tej karcie czterech kielichów jest bardzo podobnie. Wy, wy jesteście w sytuacji, gdzie ta beznadziejność wyjścia z tej pułapki jakby was przerosła i no i jedynym sposobem na to musicie zdać sobie sprawę, że wy macie w sobie tą siłę, żeby jednak tą taką bardzo mentalnie negatywną sytuację u was pokonać. Tutaj jest ta karta ośmiu buław, sugeruje, że być może, znaczy sytuacja bardzo tak jakby ruszy do przodu i nie wiem, czy to dotyczy tego, co się stało, czy jeszcze dostaniecie jakieś dodatkowe, zaskakujące informacje dotyczące waszego partnera na przykład, które jeszcze bardziej Was zaskoczą. I ta sytuacja sprawia, że, że wy jesteście w takiej pułapce. I kolejna karta, moje drogie skorpiony, to jest karta trójki buław. Ta karta mówi już, ja myślę, że to troszeczkę to jest karta taka, takiej porady.
i rozwiązania tej trudnej dla Was sytuacji. Ona mówi, żebyście trochę rozszerzyły, rozszerzyli horyzonty, żebyście zaplanowali czy zaplanowały Wasze następne kroki w tej sprawie. Karta mówi o tym, że dobrze by było na przykład gdzieś wyjechać, tak, żeby troszeczkę jakby zdystansować się do tego, co się stało i lepiej to przemyśleć. Być może w tej całej sytuacji powinnyście się bardziej skupić na pracy i dobra by była praca zespołowa, tak? Oczywiście to może dotyczyć tak planowania. Ja myślę, że, że, że też coś się wydarzyło, że jakieś straty finansowe u Was nastąpiły. Być może zbytnio dużo czasu po, poświęcałyście, poświęcaliście swojemu partnerowi czy partnerce. No i ta praca i, i pewne zaniedbania z nią związane zostały na drugim planie. A w tej sytuacji, co się teraz wydarzyło, może dobrze by było zaplanować albo jakiś urlop, to, to była jedna opcja, bądź wyjazd właśnie związany z pracą, żeby troszeczkę też zdystansować się do tego wszystkiego, co miało miejsce. Zobaczcie, ta kolejna karta tutaj, Rycerz Buław, również sugeruje Wam jakąś podróż, tak? Czyli coś, musicie rozszerzyć swoje horyzonty, trochę spojrzeć z innej perspektywy. A wyjazd dobrze by Wam zrobił, bo odświeżyłybyście troszeczkę swoje umysły i a, zmiana miejsca jest o tyle dobra, że a, ta sytuacja, która w obecnej chwili wydaje, wydaje Wam się beznadziejna, to dzięki spojrzeniu, a będąc gdzie indziej, Spojrzycie zupełnie na to z innej perspektywy i może rozwiązanie przyjdzie o wiele szybciej. Ale same spójrzcie, tutaj jest takie też szybkie i takie, takie działanie już z taką bardziej pewnością siebie. Natomiast w tyle tutaj widać piramidy, czyli, czyli jest sugestia o, o podróży i o takim dystansie do miejsca, do partnera i do obecnej sytuacji. Tutaj jest jeszcze karta Piątka Mieczy. To jest też karta, która nadal przypomina, że, że no i jeszcze w, w waszej okolicy, tak, blisko was jest ten partner, który ma takie niecne zamiary, który, który jeszcze chce coś od was wyciągnąć, który jeszcze chce z tej znajomości, relacji z wami skorzystać, więc rada jest taka, że oczywiście no musicie być ostrożne czy ostrożni, bo to niestety jeszcze nie jest zakończone. Ta osoba cały czas jeszcze będzie o sobie przypominać i no musicie po pierwsze uzbroić się w cierpliwość, ale po drugie mieć takie grono osób wokół siebie, które was w tej waszej decyzji zdystansowania się do tej relacji mogłyby pomóc. Tutaj mamy też kartę, kolejną kartę, to jest Paź Kielichów. I teraz tak się zastanawiam, jeśli chodzi o wasze czytanie, ponieważ tak, ta karta znajduje się pomiędzy tą kartą, ja tak nazywam złodzieja, tej piątki mieczy, a pomiędzy kartą diabła, która sugeruje jakieś nałogi, oszustwa. I ja myślę, że, że karta tyczy się też tego toksycznego partnera, bo ta karta może właśnie oznaczać toksyczną osobę. I teraz albo ta karta może sugero-, sugerować o jakiejś takiej u Was o nieoczekiwanym pomyśle, tak? Czy yy, mówi Wam, abyście ufali swojej intuicji, ale ja myślę, że yy, ponieważ yy, ten paź kielichów znajduje się pomiędzy jakby yy, takim waszym toksycznym partnerem, to ja myślę, że, że tu będzie taka dziwna próba ze strony tego waszego partnera, który jeszcze będzie próbował jakimś takim romantycznym gestem was przekonać, że no, nie warto kończyć tej relacji, że w sumie to, co wam się wydaje, to, to w sumie, że, że ta na przykład zdrada, która nastąpiła, czy to, to, to nie jest prawda, to yy, że on, on tylko was kocha i tak dalej, bo on chciałby jeszcze z was czerpać korzyst, ko, ko, korzyści, tak? I ja myślę, że no musicie tak być bardzo ostrożne, musicie zaufać bardzo swojej intuicji, wsłuchiwać się w siebie i, i te informacje przyjdą do was z waszego wnętrza. Natomiast nie wierzcie, że ta osoba się zmieni. No, ona naprawdę miała wyłącznie swój interes i wy potrzebujecie czasu i tak jak było mówione, dystansu do tej sytuacji. Przemyślcie sobie, wyjedźcie gdzieś i podejmijcie właściwą decyzję i zacznijcie, moje drogie skorpiony, myśleć teraz o sobie, bo naprawdę żyjemy w społeczeństwie, gdzie te narcystyczne osoby niestety są, jest ich coraz więcej i no i niełatwo czasami naprawdę dostrzec, jakie one mają zamiary wobec osób uczciwych. Pamiętajcie, drogie skorpiony, że to nie wy pierwsze i nie ostatnie znalazłyście się w tej sytuacji i kto wie, jeżeli mm, skonsultujecie się z jakąś inną osobą, to zobaczycie, że, że i ona być może przeszła przez coś takiego i takie osoby z własnego doświadczenia mogą Wam w tej sytuacji dużo doradzić.
Życzę Wam więc dużo wytrwałości w tym nadchodzącym e, miesiącu, w październiku. Pozdrawiam Was serdecznie i zapraszam na kolejne moje czytania.